Teraz mamy taki układ i mamy obliczyć tak samo, mamy obliczyć I jeden. Wybraliśmy, załóżmy I jeden płynie tak, I trzy płynie tak i I dwa płynie tak i musimy obliczyć tych prądów I jeden, I dwa i I trzy. Jak mówiłem, wybraliśmy prądy, teraz, teraz wnioskujemy spadki napięcia, spadek napięcia tu będzie tak, spadek napięcia tu będzie tak i spadek napięcia będzie tak. To jest V R jeden, to jest V R dwa i to jest V R trzy. Pamiętajcie, że I jeden płynie tą stronę też. I tu będzie V R cztery tak, V R pięć tak i V R dwa w drugą stronę, to znaczy możemy, dobrze, możemy wybrać tak. I teraz jeżeli piszemy w kierunku wskazówek zegarka, wchodzimy od minusa do plusa, piszemy plus, od plusa do minusa, minus, minus i minus. V jeden minus V R jeden minus V R dwa minus V R trzy równa się zero lub V jeden równa się V R jeden plus V R dwa plus V R trzy i to jest V jeden równa się R jeden, R jeden plus R trzy razy I jeden i plus R dwa razy I dwa, to znaczy tu mamy sto czterdzieści równa się R jeden plus R trzy, sto dwadzieścia jeden plus R dwa, trzydzieści dwa. Piszemy wynik tu sto czterdzieści równa się sto dwadzieścia jeden plus trzydzieści dwa. Drugi wzór to jest pierwszy oczko, drugie oczko możemy pisać, że plus V R dwa minus V R cztery minus V dwa minus V R pięć równa się zero. To znaczy minus V dwa równa się V R cztery plus V R pięć. Idą tamtą stronę z plusem i tu minus V R dwa, to znaczy R cztery plus R pięć razy I trzy minus R dwa I dwa i minus V dwa. Ten węzeł możemy, jak mówiłem, i jeden będzie i trzy plus I dwa i od tego możemy powiedzieć, że I trzy to jest I jeden minus I dwa i możemy zamienić to do, na razie zostawimy minus V dwa, R cztery plus R pięć to jest sześćdziesiąt trzy minus R dwa trzydzieści dwa i V dwa osiemdziesiąt cztery. Tu będziemy pisać, że to jest I jeden minus I dwa. To znaczy będą mieli sześćdziesiąt jeden minus dziewięćdziesiąt dwa. Piszemy tu minus osiemdziesiąt cztery, sześćdziesiąt jeden minus dziewięćdziesiąt dwa. Jeżeli pomnożymy przez, przez trzy tu lub przez minus dwa tu, załóżmy trzy tu, będziemy mieli sto czterdzieści razy trzy, czterysta dwadzieścia, tu sto dwadzieścia razy trzy, trzysta sześćdziesiąt jeden plus dziewięćdziesiąt dwa. Na dole mamy osiemdziesiąt cztery, sześćdziesiąt jeden minus dziewięćdziesiąt dwa. Jeżeli dodajemy, mamy, yy, <clears throat> mamy tu zero, dwa, cztery, czterysta dwadzieścia jeden, tu jest zero i tu mamy czterysta dwadzieścia minus osiemdziesiąt cztery, to jest trzy, trzy, sześć i jeden będzie trzy, trzy, sześć, cztery, dwadzieścia i to jest i to jest zero przecinek osiem amper. Od tego możemy wybrać jeden z tych wzorów i obliczyć I dwa, to znaczy minus osiemdziesiąt cztery minus sześćdziesiąt razy zero przecinek osiem jest minus dziewięćdziesiąt dwa. To możemy zamienić do plusa. osiemdziesiąt cztery plus sześćdziesiąt razy zero przecinek osiem, czterdzieści osiem równa się dziewięćdziesiąt przez dziewięćdziesiąt to jest I dwa.
I dwa będzie równo plus osiemdziesiąt cztery, sto trzydzieści dwa podzielić przez dziewięćdziesiąt i to jest jeden przecinek czterdzieści siedem amper. Mamy wynik I jeden jest zero przecinek osiem amper, I dwa to jest jeden przecinek czterdzieści siedem amper i I trzy będzie I jeden minus I dwa i to jest zero przecinek osiem minus jeden przecinek czterdzieści siedem i to jest ujemny, tak, plus zero przecinek osiem równa się minus zero przecinek sześć siedem amper. Następne ćwiczenie będzie dokładnie superpozycja i dziękuję bardzo, na razie. Do widzenia.